Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Jakiś czas temu zimą sprawdzałem bidony termiczne, jak będą radziły sobie z utrzymywaniem temperatury, na niskiej temperaturze na mrozie. Natomiast obiecałem Wam wtedy, że przygotuję również takie porównanie, gdy będzie lato. No i mamy teraz ponad 30 stopni i to w cieniu, także jest idealny moment, żeby sprawdzić, jak bidony będą sobie radziły. I mam tutaj do porównania zwykły bidon Camelbaka Podium, również Camelbaka bidon Podium Ice, czyli ten najmocniejszy, najbardziej uszczelniony. Tutaj producent pisze, że do 4 razy dłużej będzie utrzymywać temperaturę. Zobaczymy. Bidon z Decathlonu, jest to B'twin 500, nie wiem, czy on ma jakiś model, w każdym razie taki prosty decathlonowy model. I dla punktu odniesienia mam tutaj również kubek termiczny, który właśnie zimą wygrał to porównanie. Za chwilkę będę wlewał tutaj wodę, którą wychłodziłem w lodówce. Do tego, do każdego bidonu wrzucę jeszcze po 3 kostki lodu, wystawię na zewnątrz i zobaczymy, jak długo te kostki się utrzymają, jak długo napoje będą zimne. No i słuchajcie, godzinka minęła. Ja myślę, że godzina to jest wystarczający czas, aby sprawdzić temperaturę płynu, który został w bidonie, z tego względu, że i tak jak jest bardzo gorąco, to takie pół litra, 0,7 litra na około właśnie godzinę powinniśmy pić co najmniej. I wyniki, które wyszły, nie są w zasadzie zaskakujące. Zwykły bidon po pół godzinie 24 stopnie, po godzinie 27,5 stopnia. Także powiem Wam, że oczywiście jeżeli w słońcu mamy ponad 30 stopni, to i tak jeszcze jest to w miarę <laughs> przyzwoicie chłodny napój, natomiast i tak to już, jeżeli chodzi o w ogóle chłodzenie organizmu, mało to da. Drugi bidon izolowany, termiczny, jak zwał, tak zwał, Camelbak Podium Ice, 18,5 stopnia po 30 minutach, 20,5 stopnia po godzinie. Jest to naprawdę wystarczająca temperatura płynu, jeżeli jest bardzo gorąco, to całkiem przyzwoicie chłodzi. I powiem Wam, że prawie że identyczny wynik uzyskał izolowany bidon z Decathlonu, tutaj 18 stopni po pół godzinie i 21 stopni, czyli te pół stopnia więcej niż w Camelbaku. Całkiem fajnie się sprawdził. Natomiast totalnym killerem, totalnym zwycięzcą tego porównania, i to ja wiedziałem, że tak będzie, natomiast nie wiedziałem, że aż tak dominująco tutaj wygra kubek termiczny, 10,5 stopnia po pół godzinie i 12 stopni po godzinie, także to tutaj można powiedzieć, że to rewelacyjnie chłodzi i Mógłbym zaryzykować stwierdzenie, że można byłoby jakiegoś jeszcze stanu zapalnego gardła dostać, jeżeli by się wypiło tego płynu z takiego kubka za dużo jednocześnie. Także no tu wniosek jest prosty, jeżeli chcecie gdzieś na dłuższą drogę zabrać ze sobą więcej wody, nie macie gdzie za bardzo tego schować, z jakiejś sakwy, torby, zaizolować tego czymś więcej, no to wtedy warto postawić na termos bądź kubek termiczny. I te bidony izolujące sprawdzają się nieźle, natomiast no też nie można oczekiwać od nich, że one na wiele, wiele godzin wystarczą. Zwykły bidon, no to myślę, że nie muszę Wam mówić, no macie, używacie, czy butelki, to tutaj niestety po relatywnie krótkim czasie zaczyna nam się powoli robić zupka. Ok, teraz jeszcze Wy dajcie znać w komentarzu, czy używacie tego typu bidonów, jak one się u Was sprawdzają, jakie jeszcze znacie bidony termiczne, no bo tu oczywiście to jest tylko jakieś wybrane dwa modele, które tutaj pokazałem, a tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, hej!